Teraz film pod tytułem Głupoty. Och, ale dziś głupi dzień. Tak głupio wyglądam. Spadaj, Emilka. Spadaj. Emilka straciła wczoraj rękę, bo, bo, ją brat, bo jej brat ją odgryzł i od leku zaczęła wariować.
<laughs> Bo patrzcie, jak super, nie mam ręki. <laughs>
Przestań! Dobra, spokój. Idę teraz do Katordy. Cześć, Katorda! Cześć, Michela! Co tam? Nic. A co? A nic. Ej, spadaj! Och, ale śmiesznie wyglądamy, prawda? No dobra, chodźmy już. A tam cię żyje bez ręki, co?
Super ekstra!
Jak ja nogę, to mi odpowie potem odrosną, może też odrośnie to by potem ręka.
Mam nadzieję. Chociaż fajnie się żyje bez ręki.
Dobra.
Utnij sobie rękę.
Nie. Z czym się przyda? Pracuję.
Mm.
Ej, wy! A. Ej, wy! <laughs> I tak się skończyła ta historia. Do widzenia.
Eee.